Hali na miarę producenta obrabiarek XXI wieku. Dziś razem z Państwem równie uroczyście chcemy dokonać jej otwarcia. W imieniu gospodarzy dzisiejszej uroczystości firmy ProInvest, Arkadiusz Nagięć, generalnego wykonawcy oraz fabryki obrabiarek Rafamet Inwestora, jego wiceprezesa zarządu Agencji Rozwoju Przemysłu S.A., głównego akcjonariusza fabryki obrabiarek Rafamet S.A., posiadającego prawie 50% akcji spółki. Pana Michała Rogatko, członka Rady Nadzorczej Rafamet S.A., reprezentującego pana Krzysztofa Jędrzejewskiego, drugiego największego akcjonariusza, kontrolującego prawie 33% kapitału.
Nowej hali montażu. Wtedy obecny na naszej uroczystości pan premier Jerzy Buzek zdefiniował pojęcie detalu. Detalu według takiej nomenklatury i nazewnictwa Rafametu. Powiedział mi mniej więcej tak. A więc detal to jest coś, co obrabiamy na obrabiarce Rafametu i ma średnicę ponad 10 metrów, wysokość 6,5 metra i waży ponad 250 ton. Tą halę <laughs> zbudowaliśmy również po to, żeby zredefiniować tą inwestycję. Parametry, o których obecnie mówimy, są już inne. Detal w rozumieniu Rafametu to coś, co ma średnicę ponad 13,5 metra. Coś, co będzie miało wysokość ponad 8 metrów i wagę ponad 350 ton. Dlatego, że wybraliśmy dobrą firmę, która nam to zrobiła. W ramach postępowania konkursowego wewnętrznego wybór był dosyć potem oczywisty i łatwy po wielu rozmowach merytorycznych. Postawiliśmy na firmę ProInvest pana Arkadiusza Nagięcia i z ogromną satysfakcją mogę teraz powiedzieć, że się kompletnie nie pomyliliśmy. Jest to największa satysfakcja, jeżeli wydaje się własne pieniądze i za te własne pieniądze się kupuje to, co się dokładnie chce. To mało kto zapewne by chciał w to uwierzyć, ale jest to być może, mam nadzieję, sytuacja normalna, że pan
Też po tym, że poznaje się takie firmy jak my, po tym jak te firmy kończą takie realizacje. Dzisiaj jesteśmy już spółką akcyjną i też realizujemy między innymi dla przemysłu kolejowego drugą już z kolei, właśnie skończyliśmy inwestycję. Rafamet na międzynarodowej arenie, to my też tym samym jakoby dołączamy do tej światowej czołówki, z czego ja się bardzo cieszę, bo Jesteśmy nastawieni przede wszystkim na rozwój, na inteligentny rozwój i taką pracę, współpracę z inwestorami, która bez żadnych zgrzytów właśnie kończy realizację z powodzeniami, a szczególnie w ciężkim przemyśle, z którego kiedyś Polska słynęła i myślę, że on się w tej chwili, co ja obserwuję, odbudowuje. Pokrótce przedstawimy, czym my jesteśmy, kim my jesteśmy. Tą halę nie tylko budowaliśmy, ale przede wszystkim też projektowaliśmy.
Grupa kapitałowa też się rozwija między innymi dzięki takim zleceniom jak Rafamet. To jest to, co my robimy jako core business, bacznie zwracając na to uwagę, aby ekonomia, żeby nie były wydawane pieniądze niepotrzebnie w tych miejscach, gdzie one są niepotrzebne, tylko żeby były wydawane dokładnie tam, gdzie one są potrzebne i gdzie one się zamieniają z kolei na następne pieniądze i na zyski.
A to z tej strony
Chodźcie, wszyscy się cofniemy.
Niech pan położy. Ja mam razem z panem Feliksem. Razem, z połową. Tam, na tamtą stronę proszę. Paweł. O tak.
Panowie nie są chirurgami, ale liczymy na profesjonalne cięcie tutaj.
Ruszamy? Tak. No, idziemy. Ups. No. No jest. Brawo.
A to ponad 10 lat od 2002 roku, czyli 13 w tym roku. Cóż, na pewno moja wizyta, powiem tak szczerze, jest no, trochę za późno, tak? Wstyd się przyznać, ale jestem pierwszy raz w firmie Rafamet. Myślę, że firma jest przykładem tego, o czym się u nas dużo mówi, tak? O tym, żeby polskie firmy wychodziły na zewnątrz, stawały się firmami globalnymi. Rafamet taką firmą jest, tak? To z 70 czy 80% Mi prezes mówił w tym roku eksportu, to jest współpraca z kilkudziesięcioma krajami, chyba ponad 50, tak? Nasz rząd stworzył programy Go China czy Go Africa, a pan prezes Wąs i spółka Rafamet już tam byli, tak więc jest pionierem, przeciera szlaki. Firma ma na pewno duże perspektywy, zresztą my jako właściciel Agencji Rozwoju Przemysłu też przyjęła swoją nową strategię bazującą na trzech filarach, tak? Innowacje, rozwój i budowa wartości. Zapatrywanie na Rafamet też jest optymistyczne i tutaj szczególnie nowy budynek, tak? Ta nowa hala.